Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport. W tym roku na streamie charytatywnym polecieliśmy naprawdę szeroko, bo jeden cel okazał się być niewystarczający, ponieważ udało się zapewnić aż dwa cele więcej niż w stu procentach. Dlatego jestem niesamowicie dumny z tego powodu i przede wszystkim z ilości ludzi, którzy wpłacali, ponieważ była ona absolutnie rekordowa, tak więc dziękuję z całego serca każdemu, kto dorzucił chociaż złotóweczkę od siebie. Jest mi z tego powodu naprawdę bardzo miło. Oczywiście dziękuję reszcie ekipy za to, że razem po raz kolejny wytrzymaliśmy ze sobą te pięćdziesiąt godzin, bo uwierzcie mi, że to naprawdę jest ciężkie zadanie, żeby to wszystko przestreamować i może dlatego też wyglądam w ten sposób, jak wyglądam. Parę dni będę potrzebował na ogarnięcie. Ale jak wyglądało całe to pięćdziesiąt godzin, będziecie mogli nawet z odtworzenia zobaczyć sobie oczywiście na kanale Ekipy Fantasy. Dodatkowo myślę, że tam będą pojawiały się takie materiały zbiorcze, dlatego koniecznie sprawdzajcie link w opisie. Oczywiście w komentarzu na dole napiszcie, kto był na streamie charytatywnym, a komu nie udało się wpaść, ale już teraz wierzę za rok chętnie nas tam odwiedzi. A ja chciałbym wam przedstawić moje paczki, które otwieraliśmy i też paczkę, która może nie była moja, ale była moim trafieniem.
Mówiłem, że drop jest obniżony.
Warto to za dwanaście.
Ja jestem z E A tak naprawdę. Ale teraz będzie, teraz będzie.
Ale te paczki są tanie.
Jak koza zamieszał, to...
Koza, uwaga!
Pa. Ronaldo Nazario.
Nie dotykać mi pada!
Kamyk, szybko dotknij!
Ikona! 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 Nie wiem, ikona!
Walkout. Coś ikona!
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 Ikona! Ikona!
Brazylijsko!
Ikona!
Nie!
Jest!
Ronaldinho!
Ikona! Tak jest! Tak jest!
Tak jest! Powiedziałem, przegrałem to!
Nie przegrałem!
Nie!
Eee!
Nie!
Dawaj dalej! Spieszy nam się, panowie, spokojnie.
Dawaj dalej, dawaj dalej, pokaż! Co? Ale słabe te paczki!
Gratuluję. Dziękuję, dziękuję.
Ricardo Kaka!
Ej! Gratuluję również.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Moje konto! Moje konto!
Wow!
Wow!
Tak więc z jednej strony żałuję, że Kaka nie wypadł na moim koncie, ale z drugiej byłem naprawdę zadowolony, bo milion coinsów sprawiło, że mogliśmy znowuż otwierać paczki, ale wreszcie przyszedł czas na dwanaście tysięcy FIFA pointsów, które wydawaliśmy na moim koncie. No i muszę przyznać, że chłopaki bardzo pozytywnie zaskoczyli mnie swoimi trafami. To jest moje konto, więc trafmy coś dobrego,
To kozy.
Okej.
proszę.
No ten Cristiano może być?
A ty tutaj, ty, ty, ty tutaj grasz?
Eee, rzadko, chciałbym grać częściej bez
Jest coś. Nie ma.
Nie, Daję ci trafię, koza, za, za to, że cię lubię.
walkoutu. Ojej, ojej, wszystko, wszystko do klubu i na listę transferową bym
Patrz, patrz jak ba... ja ci pokażę, koza, jak bardzo cię lubię, Rodri.
dwieście dwadzieścia złotych i n three jxiom tańczysz i samo.
prosił.
W klubie.
Z, z Ronaldinho.
I z Ronaldinho.
Patrzcie, tak bardzo lubię kozę, jak ta paczka.
Dobra, ja usiądę, ja usiądę,
Czekaj.
A, a ile
ja usiądę.
Nie, a tu osiemdziesiąt.
paczek otworzymy?
Ja usiądę.
Patrzcie, tak bardzo lubię kozę.
Ile paczek będzie?
Koza, nie ma sprawy.
Mało.
Koza, ja naprawdę szanuję, jakby wiesz, no dla, dla ciebie.
Nie wiem, dwanaście tysięcy jest.
Jest coś.
Jest!
Okej, okej, szanuję, szanuję.
O, jest, jest, jest!
Boję się, boję się o swoje zdrowie.
Holandia, o Jezus, o Jezus,
Delikt, nie.
Proms.
Proms.
Nie, Promen, no to chyba
Proms.
Czemu ty mówisz proms?
Ale będzie jeszcze w paczce Cristiano Ronaldo.
No jakiś...
Tak?
Tak.
Ale co się takie piksele, jeju.
Ale naprawdę?
Pa, wjechał i pa, i teraz Cristiano.
A do twarzy mu w tym stroju, powinien w Polsce zagrać.
Tak. Pa, i Cristiano.
I Cristiano, pyk.
O!
O, dobrze.
Ja ciebie też, Kamyk, ja ciebie też.
Dziękuję, oddaję.
Mów mi Alisson.
No teraz ja, teraz ja chcę spróbować.
Ile kosztuje Alisson? cztery tychy?
Ja po Jacobie.
Na czterdzieści k?
dwadzieścia pięć.
Ale osiem dziewięć to osiem dziewięć.
Czy tam był jeszcze Antonio?
Czekaj, ja muszę kabel przełączyć.
Dobra.
Kabel?
Ostatnia paczka, znaczy przedostatnia, bo potem już nie mam. Zobaczmy, słuchajcie, no.
Ale my z tej konsoli lecimy!
A, dobra, okej.
Znowu?
Ej, proszę
Okej, szanuję, szanuję,
Znowu coś jest.
bardzo, proszę bardzo.
doceniam, naprawdę, błagam.
Pogba. Bab, e, Benzema.
Karim Benzema!
Benzema.
Eee.
Ale co on tam dzisiaj?
Raz.
Karim
Karim
Hala
Benzema!
Benzema.
Madrid! Hala, Hala Madrid!
Hala Madrid! Hala!
Hala Gorzów!
Hala, hala, Gorzów.
Hala kurwa.
Halo, Gorzów?
Przecież Ronaldo jest informem teraz, czemu my się tak...
Karim. A faktycznie jest.
Ktoś tam... Zepsułeś nam zabawę, masz bana.
Nie! Weź na transferowo, jak możesz.
Jest, tak, bo teraz ta specjalna, teraz ta specjalna jest.
A, a bo to weszło, da, dobra, dobra, dobra. Pardon?
Pardoncik.
Pardonsik.
No ale patrzcie, pardony paczki, no.
Można S M S-y, niestety nie ma w tym roku.
Ale mam stres, nie?
Niestety.
Jak już ja, jak nie otwieram, to mam stres.
Ostatnia, ostatnia.
Nie, no jeszcze doładuję pięćset pońców.
Za FIFA Pointsy, tak?
Ta, za pońcu, no.
Doładujesz jeszcze pięćset?
Ja przepraszam od razu, bo ja już wiem, że tu nic nie będzie, więc ja
<laughs> Patrz jaki
Mogę doładować pięćset,
już od razu...
ten!
no.
No dawaj, dawaj jeszcze więcej.
Ja wiem, że tutaj nic nie będzie, więc ja od razu przepraszam.
Nie no, walkout po walkoucie nie może być, no.
No nie no.
Tam były dwa. Nie, dobra, jak pięćset doładuję, ja bym Devowi nie dawał, ale...
Wychodzi prawda. Nie, to wi, wi, czekajcie, bo coś ty trafisz dobrego dzisiaj?
Eee, ja trafiłem
No Benzemę trafiłem.
Mareza.
wczoraj. Wczoraj trafiłem.
Na pewno jest
Ja trafiłem
Dobra,
ludzie, na pewno
Mahreza.
to dzisiaj trafisz,
jest...
To naprawdę turbo dobra.
Dev. Dev, proszę.
Blikiem można, nie?
Jak nie trafisz nic dobrego, to nie otwierasz żadnej paczki już wtedy.
Proszę.
Blikiem można na pewno.
Jak, jak nie trafisz, to mi oddajesz dwanaście tysięcy na points.
Nic nie ma.
No.
Jest!
Jest walkout!
Ej, jest, jest, jest!
Francja, błagam, Mbappé.
Pogba, jak on trafi Pogba!
Je, nie!
Nie! Kar...
O!
Griezmann!
O!
Dziękuję, dziękuję, szanuję. Doceniam,
Brawo!
Ile on kosztuje?
doceniam. Nie wiem, za stówkę?
Ale jak?
Nie ma stówy.
Nie ma problemu, no.
Nie?
dwieście może chyba.
Ile?
dwieście?
Nie, nie.
Nie, co ty?
On kosztował dwieście.
Nie, kupa...
Stawiam na sześćdziesiąt.
Alan?
Ej, ej, to, to jest dobra paczka,
Alan jeszcze.
Stawiam na
nie?
Alan kosztuje piętnaście.
sześćdziesiąt tysięcy.
Alan kosztuje trzy dychy, to jest
dwieście, mówiłem, niecałe dwieście.
Mniej niż bardziej.
masz dwie stówy jak nic.
Serio?
No.
Masz dwie stówy tutaj jak nic, lekko.
Jak to jest możliwe?
No mówiłem, on jest dobry, mega dobry jest Griezmann.
No Griezmann sto siedemdziesiąt, a Alan trzy dyszki.
To mi się podoba, to mi się podoba. Szanuję, Dawid, szanuję. Tak więc moje konto Pay to Play wzbogaciło się o paręset tysięcy monet, ale jeszcze mam dla was dwie paczki, ale wprowadzę was w dorówny kontekst tego otwierania. Siedzieliśmy sobie rano z kamykiem, taka śniadaniowa atmosfera, stwierdziłem, że zrobię S B C o informa niewymiennego i poleciało to. No będzie walkout.
No ja też mam nadzieję.
Ja nie wierzę, ty.
Ale chciałeś go zrobić ładnie.
Ja chciałem człowieka zrobić na pieniądze, a trafiam kogo?
Koko. Nie, to jest Demingue. Dem...
No ale następnie przyszedł czas na dużo większe ryzyko. S B C o informa wymiennego, dużo droższe, no ale tam jeżeli coś udałoby się trafić, mogłem liczyć na naprawdę duży zysk. No i zobaczcie, co poleciało. Team of the Week idzie.
Uwaga, wymienny Team of the Week. Trzymajcie kciuki, nagrywajcie to, bo Koza trafia wymiennego Cristiano Ronaldo.
Oby był inform, znaczy walkout. Ja nie wierzę w to, nie.
Ja nie wierzę, ja nie wierzę.
Nie, z...
<laughs> Jakie są szanse? What are the odds? Dawaj, koza, przełączę konsolę. E
No tak więc tam szczęście było, no niezbyt po mojej stronie, ale ogólnie pod względem trafień naprawdę uważam, że ten stream był po raz kolejny bardzo udany. Jeżeli wy chcecie wiedzieć, co trafiała reszta chłopaków, śledźcie koniecznie kanał Ekipy Fantasy oraz zaglądajcie do nich na kanały. Wszystko macie oczywiście w opisie. Ja im po raz kolejny bardzo dziękuję za ten rok, ale przede wszystkim bardzo dziękuję wam za to, że byliście, że oglądaliście, że wpłacaliście i że razem znów udało nam się komuś pomóc. Naprawdę... Aj, przyjemna sprawa. Ale teraz to było na tyle. To był Koza, kanał Koza Sport. Na razie, piona, poł!